Tak, ale...
I to jest skuteczne, szanowni państwo. Zresztą muszę państwu powiedzieć, że będąc na G7 w Anglii, bo byłem zaproszony nie przez stronę polską, tylko przez stronę inną, innego państwa. I tam się dowiedziałem bardzo wiele spraw. Widziałem, jak ci polscy urzędnicy, ja rozmawiałem z ministrem spraw zagranicznych, chodziło o środki finansowe za II wojnę światową. Co się okazało?
Mhm.
Jeden z dyrektorów zwrócił się do mnie z prośbą, czy nie mógłbym poznać tam parę osób z tymi ludźmi, z którymi ja się spotykam. No jakieś żarty.
Mhm.
Ja mam dawać kontakty. Przecież oni mają swoje sprawy dyplomatyczne, mogą w każdy sposób dojść do porozumienia.
Mhm. No ciekawe.
Natomiast ja nie jestem swatką, żebym swatał rząd trzeciej RP z ludźmi bardzo poważnymi.
Mhm.
Zresztą chcę Państwu powiedzieć, że szkoda mi było tych przedstawicieli tak zwanego nielegalnego rządu trzeciej RP, bo nikt nie chciał z nimi rozmawiać.
Mhm.
Kompletnie nikt nie chciał rozmawiać. Ja się nawet pytałem tam paru znajomych Niemców, dlaczego tak. Odpowiedź dostałem jedną. My nie rozmawiamy z niewolnikami.
To ciekawe.
Proszę Państwa, tak, ale proszę Państwa, nie pierwszy raz się z tym spotykam.
Hmm.
Nie pierwszy raz. Ja chcę Państwu powiedzieć, to jak wiecie, a Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej, ale ja się posługuję, bo tylko mam dowód suwerena drugiej RP, przekraczam granicę.
Mhm.
Z Polski za granicę, za granicę do Polski.
Na tym dowodzie? To bardzo ciekawe.
Oczywiście, że tak. No ja codziennie to robię, znaczy jak wylatuję, prawda, to każdorazowo.
No dobrze. Mhm. Tak, tak.